Temat dzisiejszej lekcji, chłopcy. Chciałabym, żebyśmy porozmawiali dzisiaj o tym, kim chcielibyście zostać w przyszłości. Ja, będąc w waszym wieku, marzyłam o tym, żeby zostać słynną pisarką. W związku z tym ukończyłam przedszkole z wyróżnieniem, podstawówkę, liceum, studia wyższe. Wszystko po to, żeby teraz użerać się z takimi tępawymi matołami jak wy, z waszymi tępawymi rodzicami za tysiąc dwieście miesięcznie kuźwa na rękę.
Ale to niech się pani przepani w ogóle nie przejmuje, bo mój wujek to pracuje za połowę tego.
Naprawdę? A co robi Przemusiu?
Jest nauczycielem na pół etatu.
Naprawdę. Zawsze potrafisz mnie rozbawić. Jesteś taką moją jedyną, maleńką pieczareczką, która wyrosła na tym klasowym oborniku. Temat dzisiejszej lekcji?
Kim będę w przyszłości?
Dobrze. Wojcik. Nie pokazuj. Wyższy.
Otóż ja w przyszłości chcę zostać świętym Mikołajem. Ponieważ święty Mikołaj zna wszystkie adresy niegrzecznych dziewczynek.
Won. Baran. Proszę bardzo, Wojcik! Niższy, niższy.
Znowu ja?
Mów.
Yy, więc ja w przyszłości yy, chciałbym zostać parlamentarzystą.
Bardzo ładnie. Będziesz chciał pomagać ludziom.
Tak. Tak, chciałbym pomagać bezrobotnym kobietom.
Tak. Cisza tam, niech mówi.
Praca za seks!
Cisza! Cisza! Cieślak.
Proszę?
No ilu cieślaków jest?
Ja w przyszłości chciałbym zostać homoseksualistą.
Rafał.
A moim marzeniem jest zostać w przyszłości szeregowym pracownikiem dyskontu spożywczego.
No bardzo jestem ciekawa dlaczego.
Bo ja lubię być poniżany.
Chodź, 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 chodź.
Czy ty, Rafałek, jesteś normalny?
Co, słucham?
Czy ty jesteś normalny?
Nie.
Klękaj tu!
Ale na grochu?
Rafał na... Klękaj na kolana natychmiast!
A, a prądem coś byłoby?
Rafał na kolana, dawaj łapy, jak przeżę głupotę natychmiast na łbami pies!
Prądem nie ma.
Won! Górski! Raz!
Mła?
Chłopcy, naprawdę przestańcie się go bać, to jakaś dziecinada!
Pani jest akurat bezpieczna. Więc ja w przyszłości chciałbym zostać kierownikiem i kierować grupą przestępczą.
O!
Nie. To i ja!
Yy, ewentualnie mogę pójść w ślady ojca i zostać menelem.
O.
Padają! Jeżeli to wy, chłopcy, jesteście przyszłością tego narodu, to ten naród nie ma przyszłości, bo pobrańcy! Co to w ogóle jest? Przemuś!
A ja, prze pani, bym chciał w przyszłości zostać księdzem.
O, proszę, można?
Bo ja też bym chciał pójść w ślady swojego ojca.
Koniec lekcji, won! Ty, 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 won! Won!